Cześć, cieszę się, że tu jesteś. Zanim zaczniemy, znajdź proszę wygodną pozycję. Możesz się położyć, jeśli masz taką możliwość. Jeśli nie, usiądź na krześle z obiema stopami opartymi o podłogę. Plecy wyprostuj. Dłonie połóż luźno na udach lub splecione na kolanach. Jeśli czujesz się komfortowo, zamknij oczy. A jeśli nie, po prostu spuść wzrok. Pozwól, by twoje ciało na chwilę odetchnęło. Nie musisz nic robić, tylko bądź. Skupmy się teraz na oddechu. Weź powolny wdech przez nos, licząc do czterech. Raz, dwa, trzy, cztery. Wstrzymaj oddech, licząc do siedmiu. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. I teraz bardzo powoli wypuść powietrze ustami przez osiem sekund. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Powtórzymy ten cykl jeszcze dwa razy. Cztery. Zatrzymaj oddech. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. I wypuszczamy. Cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. I jeszcze raz. Trzy, cztery. Zatrzymaj. Cztery, pięć, sześć, siedem. Wypuszczamy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Przenieś swoją uwagę teraz na swoje stopy. Czy dotykają ziemi? Co czujesz? Ciepło? Ciężar? Może nic szczególnego. To wszystko jest w porządku. Teraz łydki. Zauważ, czy są napięte, czy rozluźnione. Nic nie zmieniaj, tylko zauważ.
Kolana, uda, miednica. Ciało cię wspiera. Możesz na nim polegać. Brzuch, klatka piersiowa. Jak porusza je twój oddech? Niech to będzie naturalny rytm. Nic nie musisz kontrolować. Ramiona, ręce, dłonie. Zauważ ich pozycję. Ciężar, kontakt ze skórą lub ubraniem. Szyja, twarz, szczęka. Czy czujesz napięcie? Jeśli tak, pozwól temu napięciu odpłynąć z wydechem. Weź proszę jeszcze jeden spokojny, głęboki wdech i powolny wydech. Zacznij poruszać palcami rąk delikatnie, potem stopami. Rozprostuj kark, porusz ramionami. Gdy będziesz gotowa, gotowy, otwórz oczy. Jesteś. Oddychasz. Masz w sobie zasoby. Możesz wrócić do swojego dnia z trochę większym spokojem. Jeśli chcesz, możesz wracać do tej medytacji zawsze, kiedy poczujesz, że tego potrzebujesz. Jestem tu, by Cię wspierać. Twoja psychotrenerka.